Chleb. Codzienne nasze pożywienie. Dziś mamy go zawsze w zasięgu ręki. Kiedy zabraknie chleba w domu, wystarczy pójść do sklepu i kupić. Sprawa wydaje się prosta. Ale czy tak jest w istocie? Już sam wybór pieczywa nie jest łatwy. Tyle kształtów. Chleby okrągłe, podłużne, duże i całkiem małe, jasne i ciemne. Bułki, halki, rogale to wypieki z mąki pszennej. Inne gatunki pieczywa są z mąki żytniej lub mieszane, pszenno-żytnie. Jak to się dzieje, że pieczywo jest tak różne i jak ono powstaje? Otóż wszystko zaczyna się na wsi. Wielkie obszary naszego kraju zajmują pola uprawne. Ich gospodarzami są rolnicy. Orzą i użyźniają glebę, a jesienią i wiosną wysiewają ziarno, by w czasie żniw zebrać plony. W lipcu lany są już zlote. Dojrzały klosy pszenicy. Dojrzało też żyto. Nadeszła pora zbiorów, najtrudniejszy, najpracowitszy czas. W gospodarstwach indywidualnych pracują wtedy wszyscy członkowie rodziny. Tam, gdzie pola są małe lub gdzie teren jest pagórkowaty, trzeba zboże ściąć kosą. Trzeba się śpieszyć, aby przy sprzyjającej pogodzie zebrać z pola plon całorocznej pracy. Rozlegle polacie pól to własność państwowych gospodarstw rolnych lub rolników uprawiających ziemię wspólnie w kółkach rolniczych i w spółdzielniach produkcyjnych. Takie gospodarstwa to jakby fabryki bez dachu produkujące ziarno. Gospodarzy się tu nowocześnie. Większość prac wykonują maszyny. Kombajn nie tylko zastępuje wielu kosiarzy, ale także sam młóci. Oddziela ziarno od słomy i plew. Słoma i plewy będą zużyte dla zwierząt jako pasza i ściółka. Zaś ziarno zostanie dostarczone do wielkich magazynów zbożowych, elewatorów.
Jak rzeka płynie ziarno. Przenośnikami taśmowymi transportowane jest do oczyszczenia. Pracę tę wykonują maszyny przy pomocy sit i strumienia powietrza. Jeśli ziarno jest mokre, suszy się je. Suche ziarno zostaje przekazane do młynów. Współczesny młyn zupełnie nie przypomina starego, poczciwego wiatraka, choć służy temu samemu celowi. Ziarno po dokładnym oczyszczeniu zostanie zmielone na mąkę. Oto maszyny mielące ziarno. Każda z nich wyposażona jest w walce. Dzięki rowkom na walcach ziarno zostaje stopniowo rozdrobnione na coraz mniejsze cząstki. Po każdym rozdrobnieniu sita odsiewają mąkę. Nieroztarte drobiny przechodzą do powtórnego mielenia. Na koniec, po przesianiu, pozostają otręby, cenna pasza dla zwierząt oraz bielutka mąka. Sprawnie pracują nowoczesne młyny. Na mąkę czekają odbiorcy, by nie zabrakło chleba dla nikogo. Nie tylko w workach, ale także w cysternach transportuje się mąkę do piekarni. Jesteśmy w fabryce chleba. Tu, w odróżnieniu od małych piekarni, pracę ludzką zastąpili maszyny. W wielkich dzieżach powstanie ciasto. Oprócz mąki potrzebna jest jeszcze woda, cukier, sól i substancje spulchniające, drożdże lub zakwas. Właściwie składniki takie jak w domowych wypiekach, ale wszystko jest tu gigantyczne. Maszyny wyrabiają ciasto, aż stanie się ono jednolitą, elastyczną masą.
Pod wpływem drożdży lub zakwasu ciasto powiększa swoją objętość i staje się pulchne. Teraz urządzenia automatyczne będą formowały bułki i chleby. Są rodzaje pieczywa, których automaty, choć dokładne i szybkie, nie potrafią zrobić. Potrzebna jest umiejętność i zwinność ludzkich dłoni. Wypiek pieczywa odbywa się w sposób ciągły. Suną uformowane kęsy surowego ciasta, gdy w tym samym czasie upieczone bochenki opuszczają piec. Dzień i noc nieprzerwanie pracują piekarnie. Jest nas 35 milionów. Pomyślcie, ile potrzeba rogalików, bułek i bochenków chleba. Gdy śpicie, pracują także przedsiębiorstwa transportowe, by świeży chleb na czas dowieźć do sklepów. To prawda, że chleba jest dużo. Ale zastanówcie się, zanim wrzucicie niedojedzoną kromkę czy bułkę do kosza, ile trudu trzeba, by z ziarna był chleb.